Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj stwierdziłam, że nagram dla Was taki jakby challenge, ponieważ przez dwadzieścia cztery godziny, czyli przez cały dzień, będę jadła tylko zielone produkty spożywcze. Powiem Wam, że jestem podekscytowana, jednocześnie trochę się stresuję, ale wiem, że powinnam wykazać się kreatywnością i wymyślić jakieś fajne posiłki, które będę jadła. Jest to wyzwanie, więc będę się starała jak najlepiej je wykonać, a jeśli taki odcinek Wam się spodoba, to napiszcie w komentarzu kolejny kolor, który chcecie, abym e, wzięła do kolejnego odcinka tego typu. Także już nie przedłużając, ja lecę na zakupy i wszystko Wam pokażę. Będę starała się jeść zielone produkty lub w odcieniach zielonych, bo wiadomo, nie zawsze da się znaleźć produkt stricte zielony w kolorze takim, wiecie, bardzo mocno zielonym, także postaram się jak najbardziej, no i lecę wybierać. Jeśli chodzi o zielone słodycze, to wydaje mi się, że będę miała trochę problem, ponieważ zazwyczaj y, wszystko jest albo w czekoladzie, albo w jakiejś, wiecie, mlecznej polewie, a za bardzo, wydaje mi się, o, wydaje mi się, że znajdę zielone żelki. Postaram się, chociaż nie wiem, czy będę jadła, wiecie, tego dnia jutro. Zamierzam zrobić ten challenge, więc zobaczę, czy są i jak będą, to biorę. No jak na razie tutaj nic nie rzuca mi się w oczy, jeśli chodzi o zielone rzeczy. I jak widzicie, są zielone opakowania, ale niestety, jeśli chodzi o zawartość, to tutaj zielonych żelków nie widzę. Agres w czekoladzie. No ale no nie, bo jest czekolada, a ja nie mogę. Mm, tutaj coś jest zielonego. No ale też to nie jest zielone. No powiem wam, że to jest dość trudny orzech do zgryzienia. Niestety na słodyczach nie znalazłam nic zielonego. Tutaj jeszcze znalazłam taki dział ze zdrową żywnością i może tutaj coś znajdę. Proteinowe batoniki. Mam batonika zielonego. Wydaje mi się, że on w środku jest zielony, także biorę. Nie za bardzo przepadam za batonikami o smaku cytrynowym, no ale wezmę. Mam tutaj też suszone jabłko, więc chyba też wezmę. O, widzę kisiel, bierzemy. Musi coś być, jakbym zgłodniała. Znalazłam pastę z pestkami dyni i z brokułami. Ona nie jest jakaś taka bardzo zielona, ale wydaje mi się, że wezmę. I jeśli chodzi o zielony jogurt, to będzie z tym duży problem i raczej nic ciekawego nie znajdę. E, o, mus! Tutaj znalazłam Activię i może wezmę, bo to jest gruszka i kiwi, także dobra, biorę. Zobaczymy i się przekonamy, czy będzie w środku to miało zielony kolor. Jeśli chodzi o obiad, to pomysł już mam, także mam produkty w domu. Teraz idę na owoce i warzywa i wydaje mi się, że one mnie uratują, bo wiadomo, jeśli chodzi o warzywa i owoce, to tutaj będę miała chyba największy wybór, jeśli chodzi o zielone rzeczy, także już nie mogę się doczekać. Uwielbiam owoce i warzywa, także to mi akurat nie przeszkadza. Kochani, moje zbawienie, mam zielone smoothie, także biorę.
Biorę pistacje, ponieważ one mają ogólnie zielony kolor, tylko wiecie, łupinka jest taka beżowa. <laughs> Także będę jadła. No i czas na lody pistacjowe znalazłam. W kamerze ten kolor nie jest aż tak zielony, ale powiem wam, że na żywo te lody chyba będą mocno zielone, ponieważ są pistacjowe, także biorę. Powiem wam, kochani, że moja ręka się urywa od ciężkości mojego koszyka, ponieważ kupiłam sporo rzeczy. Właśnie wróciłam do domu i stwierdziłam, że pokażę wam rzeczy, które kupiłam, ponieważ jest to większość produktów, które będę jutro jadła. E, także zacznę. Tutaj mam miętę, ponieważ będę oczywiście piła wodę, bo woda jest niezbędna i no wiadomo, że nie wykluczę jej, ale dodatkowo dodam do niej mięty, także mam nadzieję, że taka opcja Wam pasuje. Dodatkowo mam tutaj taki miks sałat e, i postanowiłam, że na kolację postaram się zrobić sałatkę. E, tutaj mam jeszcze paprykę właśnie do tej sałatki, mam też chyba ogórka, więc taka wiecie, zielona sałatka. Tutaj kiwi, mogę sobie zrobić właśnie taką e, sałatkę owocową do szkoły. E, dalej batonik też mogę wziąć do szkoły, spirulina i cytryna. I tutaj jeszcze taka przekąska, czyli jabłuszko suszone, e, awokado na przykład do kanapek. E, tutaj również kiełki. Mam jeszcze szpinak mrożony, ale stwierdziłam, że nie będę go wyjmować z zamrażarki, także mam i zrobię e, prawdopodobnie właśnie makaron ze szpinakiem. I tutaj również mam makaron ze szpinakiem, tak, <laughs> wiem, masło maślane. Tutaj jeszcze właśnie do tej sałatki owocowej na przykład do szkoły mam winogrono. E, mały taki mus. Wiem, że tych rzeczy jest dosyć sporo, ale stwierdziłam, że kupię więcej niż za mało, żebym później nie była głodna. Lizaczek, e, tutaj jeszcze kisiel. Powiem wam szczerze, nie wiem, po co go wzięłam. Ja za bardzo jakoś nie przepadam, ale no dobra, niech będzie. Tutaj mam jeszcze jogurt, no nie wiem, na przykład na kolację, bo wiecie, herbaty nie będę piła. Smoothie na przykład do szkoły. Tutaj jeszcze kupiłam gumy do żucia i wiem, że tylko opakowanie jest zielone, a ogólnie one są białe, ale chodzi o to, że po prostu one mają smak miętowy, a mięta jest y, zielona, więc no możemy uznać to, ponieważ ja bardzo lubię żuć gumy do żucia, więc wzięłam. I jeszcze ostatnią rzeczą są pistacje. Powiem wam szczerze, że wątpię, żebym to wszystko zjadła, ponieważ kupiłam jeszcze lody pistacjowe, które są w zamrażarce i teraz jak sobie tak myślę, to tych rzeczy jest naprawdę sporo i w jeden dzień to wszystko zjeść.
Hej kochani, witam Was o poranku. Ja za chwilę jadę do szkoły, ale pokażę Wam, co robię sobie na śniadanie. Mam jeszcze chwilę czasu, ponieważ dzisiaj mam na godzinę ósmą do szkoły, także wstałam trochę wcześniej i będę robić śniadanie do szkoły. Teraz śniadanie na teraz, a później jak przyjadę ze szkoły, no to będzie czas na obiad, ale to zobaczycie dopiero później.
I mam tutaj wszystkie rzeczy potrzebne do mojego śniadania. Mam tutaj kiełki,
Ogórka, awokado. Całego nie użyję, bo jest naprawdę bardzo duży. Przekroję sobie na pół, użyję połówki, a drugą połówkę zostawię na przykład na kolację. Pasta tą taką, co kupiłam. I tutaj jako pieczywo mam właśnie takie wega lekkie jarmuż, takie ala pieczywko zdrowe. Dodatkowo znalazłam jeszcze zielony talerz. Niestety kamera przekłamuje jego kolor. Yy, na żywo jest naprawdę bardzo intensywny. Dodatkowo on jest niestety dość duży, no ale wiadomo, dzień z zielonymi produktami, no to talerz też będzie zielony. Powiem Wam, że ta pasta pachnie trochę dziwnie. Nie wiem, nie czuję tutaj brokuła. To jest dla mnie dziwne, bo ja bardzo lubię brokuła, ale no nie wiem. Zaraz zobaczę i przetestuję razem z Wami, ale dodatkowo biorę awokado. Ja zaraz będę jadła moje zielone śniadanie. Tutaj mam również wodę z miętą. I teraz przetestuję jedną tą małą kanapeczkę z awokado. To może być smaczne. To smakuje trochę jak takie krakersy z guacamole, ale ja bym dodała zamiast ogórka tutaj pomidora. Moim zdaniem ta pasta jest niedobra. Przepraszam, ale naprawdę mi mało rzeczy nie smakuje. Ja naprawdę zjem dużo rzeczy. Ale na początku ta pasta wydawała się taka smaczna i na początku wzięłam, gryzę i tak, hmm, to może być dobre. Ale na końcu, pokerku, ale na końcu ten smak niestety nie przypadł mi do gustu. Także dzisiejsze śniadanie fit.
I tak się prezentuje moja sałatka owocowa. Powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podoba. Mam tutaj kiwi, jabłko oraz winogron. Winogron jest tam u dołu. Także zamykam i biorę do szkoły. Przed pójściem do szkoły wypiję sobie jeszcze ten jogurt gruszka kiwi. A do szkoły biorę sobie... Jeju, ale ja mam czerwone ręce tutaj w kamerze. Nie wiem, dlaczego tak jest. One w rzeczywistości takie nie są. O, może tutaj lepiej. Biorę do szkoły tik-taki, mm, mus jabłkowy i jabłuszka. Także widzicie, dzisiaj w szkole będę jadła same owoce tak naprawdę.
Powiem Wam, kochani, że to pachnie taką gruszką. Jest to w lekkim kolorze zielonym, ale bardziej w takim kremowym, no niestety. Ale przynajmniej uznajmy, że ten jogurt zawiera gruszkę i kiwi.
Kochani, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, jeśli chodzi o mój strój. Stwierdziłam, że dzisiaj jak jem tylko zielone produkty, to założę również zielone ubranie. I postawiłam na bluzę, jest to jedyne zielone ubranie w mojej szafie. Także wydaje mi się, że teraz Wam się będzie milej oglądać, a ja teraz jadę do szkoły i będę się do Was odzywać oczywiście na bieżąco.
Może wyciśnij trochę.
Hej kochani, jesteśmy w super miejscu.
Hejka.
Powiedz, w jakim miejscu.
Jesteśmy w toalecie szkolnej.
Tak. <laughs> To jest miejsce, w którym możemy nagrywać, chociaż nie wiem, czy możemy.
Fajnie. Tak.
Powiedz, czy jem na zielono.
Tak, naleję na zielono.
Jeszcze tego nie zjadłam, ale za to zjadłam co? Mus zjadłam.
Bakusia.
Yy, I jeszcze co mam? Mam tiktaki, a to jednego dopiero jadłam. Chcesz? Też będziesz zielona, miętowa. <laughs> E, a dodatkowo mam jeszcze owoce zielone. Hej kochani, jestem już w domu i powiem Wam, że jestem trochę głodna, ponieważ e, zjadłam to, co miałam zjeść w szkole. Dodatkowo wzięłam jogurt, piłam go. No i najwyższa pora, aby zjeść obiad. Tak.
Czas na mój deser, czyli lody pistacjowe. W rzeczywistości mają bardziej intensywny zielony kolor. E, trochę się już rozpuszczają, także zabieram się do jedzenia.
Jest już wieczór i pokażę Wam ostatni posiłek dzisiejszego dnia. Jest to zielona sałatka, która, jak widzicie, prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Składa się tylko z zielonych produktów, dosłownie. Dodatkowo wzięłam sobie jeszcze smoothie, nie brałam go do szkoły, tylko sobie teraz wypiję do kolacji. Także ja zabieram się do jedzenia. Oj, <laughs> tutaj mam widelczyk. Zrobiłam sobie również sos do sałatki, aby była po prostu lepsza, ale on nie ma za bardzo jakiegoś, wiecie, koloru. Także zabieram się do jedzenia. I od razu chciałabym podsumować całe wyzwanie. Zostało mi jeszcze trochę rzeczy, niedużo, kilka produktów właśnie mam jeszcze, ale niestety nie jestem w stanie wszystkich zjeść, tak jak Wam mówiłam. Kupiłam trochę więcej rzeczy, ale nieważne.
Powiem Wam, że jestem zadowolona. Powiem Wam szczerze, że fajnie zrobić taki challenge dla siebie i właśnie jeść tylko y, produkty danego koloru. Jeśli taki odcinek Wam się spodoba, to oczywiście nagram kolejną część z innym kolorem. Już nie mogę się doczekać. A jak na razie będę się z Wami żegnać. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na oglądanie czasu. Buziaki. Pa, pa!